Witam wszystkich. Firmy, które produkują sprzęt pomiarowy, dołączają do niego przewody pomiarowe, które czasami ulegają awarii. Z reguły końcówki pomiarowe ulegają awarii w najmniej spodziewanym momencie, dlatego warto zaopatrzyć się w zapasowe przewody pomiarowe. Nawet bardzo znane firmy do swoich urządzeń pomiarowych dołączają zwykłe przewody pomiarowe wykonane z plastiku. Do prac serwisowo-pomiarowych można użyć przewodów pokrytych podwójną warstwą silikonu. Są one miękkie, elastyczne i odporne na wysoką temperaturę. Oprócz przewodów silikonowych warto również zaopatrzyć się w różnego rodzaju końcówki pomiarowe, które znacznie ułatwią nam później pracę. Czasami w czasie wykonywania pomiarów istnieje potrzeba podłączenia pod te same przewody pomiarowe dwóch lub trzech urządzeń pomiarowych. W tym celu należy nabyć końcówki pomiarowe do tak zwanego wieżowego łączenia. Jeśli na przewodach pomiarowych mamy zamontowane wtyki do łączenia wieżowego, to bez najmniejszych problemów możemy takie przewody pomiarowe łączyć ze sobą lub wymieniać końcówki pomiarowe na takie, które są nam aktualnie potrzebne. Bardzo szybki sposób łączenia dwóch przewodów pomiarowych. W ten sam sposób możemy dołączyć kolejne urządzenie.
Wymiana końcówek pomiarowych jest bardzo szybka i prosta. Przewody pokryte silikonem są bardzo miękkie, elastyczne i odporne na wysoką temperaturę. Swoją elastyczność zawdzięczają temu, że są pokryte silikonem, który jest bardzo miękki, a jednocześnie trwały, a również temu, że przewód jest wykonany z linki o bardzo cienkich włosach. Przewód jest pokryty podwójną warstwą silikonu. Pierwsza warstwa jest koloru białego, natomiast druga warstwa jest zależna od użytego barwnika w czasie produkcji. Jeśli kupujemy przewód i chcemy, aby był miękki i elastyczny, należy zwrócić jedynie uwagę, aby nie był pobielany, ponieważ w handlu znajdują się przewody silikonowe, które są wykonane z miedzi pobielanej. Tego typu przewody będą po prostu sztywniejsze. W czasie prac serwisowych możemy niechcący dotknąć gorącą lutownicą do przewodu pomiarowego. Na przewodzie silikonowym nie ma żadnego śladu. Nie tylko sprzęt pomiarowy, jakim dysponujemy, ma wpływ na jakość i dokładność pomiarów, ale również przewody pomiarowe i końcówki, jakich używamy. Dlatego życzę wszystkim jak najdokładniejszych pomiarów i pozdrawiam.